Cześć siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Euro Truck Simulator dwa. Z góry chciałbym was przeprosić za taki dźwięk, jaki teraz słyszycie, bo jest on, nie ukrywajmy, do dupy, ponieważ użyłem odszumiania. Mikrofon jest na trzydzieści decybeli, dlatego najprawdopodobniej mój głos, znaczy najprawdopodobniej, na pewno mój głos jest taki właśnie metaliczny i nieprzyjemny dla ucha. Muszę wam dać, e, do, znaczy informację, gdzie jedziemy. Jedziemy do Poznania, jesteśmy sobie we Wrocławiu. Mogę wam nawet to udowodnić, proszę bardzo, Wrocław. Em, i wieziemy jabłka dwadzieścia ton. Nasza ciężarówka prezentuje się tak. Jest to Renault Magnum. Wydaje mi się, że możemy zaczynać. To nie będzie prosta, e, trasa, ponieważ moja ciężarówka dosyć słaba. No coś mnie tak pokusiło po prostu na Megan, Megankę, <laughs> Boże, na Renówkę i powiem wam, no to jest taka prostota, prostota na maksa, nie? Można by powiedzieć. E, jakby co, jakbyście, e, nie wiedzieli albo nie przeczytali tytułu, e, to ja sobie właśnie teraz jadę na kierownicy Logitech G dwadzieścia siedem. Dlatego właśnie możecie obwiniać tę kierownicę za to, że jest taki, a nie inny dźwięk, ponieważ jem-, jestem oddalony od mikrofonu, nie mogę się przybliżyć, ponieważ, e, no, pedały by troszeczkę mi przeszkadzały, dlatego dbam o swoją wygodę. O, przejedziemy jeszcze. Dobrze. Powiem wam, że coś chciałem wam mówić? <laughs> Sorry, że się zawiesiłem, bo nie wiem, czy coś do was mówiłem. Teraz dostałem Alzheimera i to naprawdę dosłownie dostałem Alzheimera. Nie pamiętam, na czym, yy, skończyłem. A jeśli wcześniej powiedziałem zdanie powiem wam, a właściwie no w sumie to jest już zdanie, no to chciałbym wam powiedzieć, że bardzo mi się fajnie jeździ. To jest taka, wiecie, jedna z wielu gier, w które gram sobie na kierownicy. Mam nadzieję, że już widzieliście, jak śmigałem Assetto Corsa. To również było na kierownicy G dwadzieścia siedem. Lancerem Evolution sześć. Takowym właśnie samochodem jeździłem. Ja nie chcę tutaj, wiecie, przekraczać prędkości. Mógłbym tu jechać stówę, ale po pierwsze, rozpędzałbym się naprawdę lata.
A, a wiecie. No i jeszcze by było nie z tym, nie, niezgodne z przepisami. Puściłbym wam radio, ale jak kiedyś chciałem wam puścić radio... Oj, nie, nie, nie. Jeśli słyszycie takie jakby stękanie skrzyni, to nie wiem właśnie o co chodzi. Czasami jak chcę bardzo szybko e, zmienić bieg, no to mi tak właśnie stęka, że tak to e, nazwę. Tak zgrzyta po prostu, nie? O, słyszeliście? Nie wiem w ogóle o co chodzi. Jeśli ktoś... No zobaczcie, teraz nie zgrzytnęło. Jeśli ktoś miał już z tym wcześniej do czynienia, to może napisać w komentarzu o co kaman. Ja chętnie poczytam. Powiem wam, że posiadanie takiej kierownicy, granie sobie w Euro Trucka to jest naprawdę czysta przyjemność. Aha, mm, chciałem wam powiedzieć, dlaczego jadę do Poznania. Zobaczcie sobie na mój stan konta. No trochę mi się zarobiło. A garaż we Wrocławiu mam już y, na maksa y, uzupełniony kierowcami i ciężarówkami, więc chciałbym sobie po prostu zainwestować w nowy garaż, tak? A moja firma chciałbym, żeby najpierw właśnie działała, czekajcie, jeszcze dodam troszeczkę gazu. Będziemy sobie jechali siedemdziesiąt jedenaście. Chciałbym, żeby moja firma najpierw zaistniała w Polsce. Jako że nie mam dodatku Going East, no to mam tylko Wrocław i Poznań, tak? Dobrze mówię? Tak. W ogóle nie ma Warszawy, nie? Nie ma stolicy bez dodatku, ale spoko. No, nie czepiam się. Powiem wam, że troszeczkę nie wiem, czego mi klatkuje. Chyba spadły mi F P S-y przez nagrywanie. Być może dla was to nie jest widoczne, no ale ja to jednak troszeczkę odczułem. Powiem wam, że nie jest lekko. Fakt faktem jadę gdzieś tak na jednej trzeciej gazu. No bo nie chcę tam jakoś, wiecie, tak szaleć za bardzo. Teraz dam cały. Pełen cały i tak przyspieszę na całym gazie. Ta ciężarówka to jest chyba najmocniejszy silnik? Eee, czy jakoś tak, albo ten przedostatni najmocniejszy. Wiecie co? Teraz szukam salonu Mercedesa. Mam zamiar sobie kupić tego nowego M P cztery, bo bardzo mi się on podoba. A tam po prostu renóweczkę damy sobie do firmy.
Właśnie, mam nowego save'a. On ma już jedenasty level. Trochę na nim pograłem, powiem wam. Mam trzydzieści procent odkrytej mapy. A ile czasu na nim gram, to niestety wam nie powiem, ponieważ nie zwróciłem na, te, na tą, tę informację uwagi. Ja bo tak się trochę rozpędziłem. Ja powiem wam, że nawet nie trzeba dusić, bo to jest jednak diesel, tak? Nie potrzebuję mieć gazu w podłodze, ojejku, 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 żeby coś tam jechać. Jeszcze to jest taki diesel, który z czterystu koni ma dwa tysiące niutonometrów momentu obrotowego, także no. Jest on dostępny najczęściej między tysiąc a tysiąc pięćset. Zazwyczaj tak jest w ciężarówce. Dojedziemy sobie o dwudziestej pierwszej osiemnaście według naszego G P S-u. Kurczę, wiecie co, nie miałbym tego G P S-a tutaj, no ale no, nie widzę w mojej ciężarówce G P S-a na mapę, czy tam na znaki. Nie chce mi się jakoś jeździć, bo ja orientacji za świetnej nie mam. Znaczy kojarzę, że na znaki może i bym dojechał, ale no musiałbym wytężyć swój umysł. Tak, pewnie ktoś teraz powiedział, <laughs> którego nie mam. To wie, może się nie mylił. Ja na przykład nie miałem nigdy rentgenu głowy i nie jest to potwierdzone naukowo, czy mam mózg, czy nie, także no wiecie, przypuszczenia mogły być słuszne. Mm, mogę być też ganiony w komentarzach właśnie, że tak wolno jadę, nie? Ale wiecie, to, to jest Euro Truck, nie Need for Speed. Ja mam właśnie poza, jak chcę sobie poszaleć troszeczkę, no to odpalam sobie Assetto Corsa, tak? Tam naprawdę daję w palnik, a tak, to jedna trzecia gazu. Chyba że chce się gdzieś szybko włączyć do ruchu, to wtedy, wtedy podłogę. I tak to wygląda. Czekajcie, ja się troszeczkę nachylę, żeby zobaczyć zwalanie. Uuu, duże. trzydzieści siedem i pół? Coś dzieje, a w sumie nie, ja mam dwadzieścia ton, nie? Ojejku, czekajcie. Dobra. Dobra, to już nie przesadzajmy, że będę jechał pięćdziesiąt osiem na ograniczeniu siedemdziesiąt, nie? O, tu mamy osiemdziesiąt. Ja za długo nie pokorzystam z tego osiemdziesiąt. Widzimy, mam jeszcze tylko czterdzieści kilometrów. Tutaj troszeczkę damy tej naszej ciężaróweczce.
Oj, troszeczkę mnie zniosło. Okej. Powiem wam, że to nie jest wcale tak łatwo się rozpędzić. Ja bym tutaj chciał troszeczkę, o właśnie, pognać. Myślę, że dwunastka może być dobrym, e, dobrym pomysłem. Ty nie wiem czego, ale mnie tak klatkuje, że to jest masakra. Oj, oj, oj. Panie Busiaku, pan nie zjeżdża na mój pas. No i tak już dupka. No i tak muszę zredukować na jedenastkę. Teraz mam gaz w podłodze, nie? Nie no. Nie ma co. Jak się depnie, to ona idzie, nie? Nawet takie czterysta koni wystarcza. No i wiadomo, najfajniej by było mieć siedemset. Ale tak patrząc realistycznie, no koszty utrzymania silnika V osiem, a takiego R sześć, no różniłyby się, nie? Tego wiecie. Ojejku. Nie wyczułem hamulców. Znaczy, zazwyczaj jadę z lekkimi ładunkami, ale tylko ten miałem do Poznania, więc go musiałem wziąć, nie? Żeby nie jechać na pusto. O Jezu. Bo taka dziwna decyzja, bo zazwyczaj startuję sobie z czwórki, nie? Na pół sprzęgle normalnie. A tu w ostatniej sekundzie, <laughs> właściwie milisekundzie, podjąłem decyzję, że wystartuję jednak z dwójki. I jakby ktoś się pytał, to gram na manualu. Dobra. No czekajcie, bo to jest cały czas osiemdziesiąt. A, no to już było osiemdziesiąt. Dobra, mamy Poznań. To jest pięć dyszek, tak? Powiem wam, że na dziesiątce może być kiepski pomysł. Znaczy z normalnym ładunkiem, takim do dziesięciu ton, powiedzmy takim leciutkim. No to bez problemu. O, tam widzę garaż do kupna. Jest, widzę garaż. W Poznaniu jeszcze nie byłem. Powiem wam. Znaczy i w realu, i w grze, nie? Tam też jest jakiś salon do odblokowania. Módlmy się, żeby to był Mercedes, tak? Taki bardziej obeznany gracz E T S A, albo ten, co ma siedzibę w Poznaniu, powinien raczej wiedzieć, e, jaki tu jest e, ten. Ojejku. Powinien wiedzieć, jaki tu jest salon do odblokowania. Trochę zajechałem drogę temu busowi. Jeśli kierowca busa mnie ogląda, to bardzo przepraszam. Nie chciałem.
Ja się dopiero jeszcze uczę oczywiście jeździć, nie? Także nie piszcie mi tam, że coś tam źle robię, bo, bo T T S-a już naprawdę sporo gram, tak? Będzie chyba z trzysta albo czterysta godzin. No ale... <clears throat> Ale na kierownicy to może mam z pięć, sześć. Nie będę cofał na waszych oczach, bo będziecie się śmiali. Dlatego ja się tu zatrzymam. I powiem wam do widzenia. A ja już sobie, y, sam wycofam. Także żegnam was, tutaj był Serbo i jego piękna kierownica. O, pokręcę. E, bye!